Photoshop.
Siema, z tej strony CZACH-MAN, a wy oglądacie odcinek, w którym przedstawię wam moje top dwanaście najlepszych gier Battle Royale na urządzenia mobilne z Androidem i iOS-em. Jak przypadło na gry z tego rodzaju, są one darmowe z elementami mikropłatności i oczywiście większość nie jest mała pod względem pamięci. Ja już nie przedłużam, no i co? Życzę miłego seansu. Jest to Battle Royale, w którym głównym celem jest zbudowanie rakiety i odlecenie z wyspy. Aby to zrobić, musisz znaleźć zasoby, oczywiście musisz uważać na innych graczy, którzy będą chcieli przenieść twoją rakietę. I podobnie jak w Fortnite występuje tu budowanie. Jest to multiplayerowa strzelanka typu Battle Royale. Na rozległej wyspie walczy o przetrwanie kilkaset osób, zmagania wygrywa żołnierz, który ostatni zostanie przy życiu. W aplikacji występuje mapa osiem na osiem kilometrów o zróżnicowanym terenie i standardowo występuje tu strefa, pojazdy i wiele broni. Ocalali podzielili się na klany, tworząc osady. Jako przywódcy swoich klanów będziecie starać się wznieść swoją własną osadę, broniąc ją przed napastnikami, handlując bastionem oraz eksplorować pustkowie w poszukiwaniu dóbr i sojuszników, które pomogą wam w osiągnięciu zwycięstwa. W grze mamy okazję wcielić się w Pokemony, które korzystają ze znanych umiejętności, ale podczas meczów postacie zdobywają poziomy, uczą się nowych zdolności, stają się potężniejsze, a nawet mogą ewoluować. Każda z postaci korzysta ze zdolności, które widzieliśmy w innych produkcjach spod szyldu tak wielkiego uniwersum. Co więcej, dopuszczalna jest współpraca między nimi, czyli graczami. Jest to wieloosobowa strzelanka wydana na urządzenia mobilne. Podczas każdej rozgrywki na mapie ściera się wielu graczy w trybach solo, duo i składzie. Zabawa polega na walce do ostatniego żywego zawodnika bądź drużyny na stale kurczącym się polu walki.
Konsolowo-mobilna konwersja popularnej gry typu MOBA League of Legends. Myślę, że możemy również ją zaliczyć do Battle Royale. Wild Rift różni się od oryginału zmianami w zakresie między innymi projektu mapy, sterowania oraz dynamiki rozrywki, ale jednak jest to ten sam LoL. Jest to wieloosobowa gra online dla maksymalnie trzydziestu dwóch nokautujących się rywali, której zadaniem jest walka o przetrwanie na kolejnych poziomach w trakcie serii rund potęgujących chaos, do chwili, gdy przy życiu pozostanie jeden triumfator. Występuje tu również tryb dla znajomych i codzienne turnieje. Sporych rozmiarów mapa podzielona jest na lokacje takie jak więzienie, cmentarz, statek, labirynt czy zajezdnia. Bohaterowie korzystają także ze współczesnych rodzajów broni, takich jak kałach czy shotgun. Sterowanie postacią i sama rozgrywka jest bardzo intuicyjna. Gra korzysta z dwóch wirtualnych padów, z których jeden służy do poruszania się bohaterem, a drugi do celowania i strzelania. Podczas walki możemy skutecznie wykorzystać elementy terenu na swoją korzyść, używając ich jak zasłon i barykad. Jest to oficjalne Call of Duty przeznaczone wyłącznie dla telefonów komórkowych, gry na kultowych mapach i trybach dla wielu graczy w dowolnym miejscu i czasie, pole bitwy Battle Royale dla stu graczy, szybki deathmatch drużynowy pięć na pięć, czy może Sniper versus bitwa snajperska, to wszystko masz w tej aplikacji. Gierka ma wiele różnych mechanik, które na początku mogą być trudne do zapamiętania. W grze występuje system pucharków, rankingów, masa różnych postaci, trybów i różnego rodzaju surowców. Najważniejszą atrakcją w tej aplikacji są jednak rozgrywane mecze, dzięki nim zwiększasz swoją rangę, zdobywasz nagrody oraz punkty doświadczenia. W czasie każdego meczu grupka graczy zrzucona jest na zamkniętą mapę, której powierzchnia zmniejsza się z czasem. Twoim zadaniem jest przetrwanie dłużej niż inni gracze. O miejscu rozpoczęcia zabawy decydujesz samodzielnie, musisz bowiem w odpowiednim momencie wyskoczyć z lecącego samolotu. Wylądowanie w odpowiednim miejscu jest bardzo istotne, każdy mecz rozpoczynasz bez wyposażenia. Wszelką broń i pozostałe elementy ekwipunku zdobywasz, poszukując kolejnej lokalizacji. W grze może brać udział maksymalnie stu graczy. Mecz skończy się, gdy przy życiu pozostanie tylko jedna osoba.
Setka graczy walczy na jednej mapie na śmierć i życie. Na miejscu oczywiście wszyscy mają takie same szanse. Wyposażeni jedynie w kilof, ruszamy w bój. Po drodze zbieramy ekwipunek, w którym musi się znaleźć broń, bandaże i potki. Kiedy widzimy przeciwnika, zabijamy go albo on nas. Kto przetrwa ostatni, ten wygrywa. W grze dodano system budowania i sama oprawa graficzna na starcie nie odstrasza.